Rozpoczynam dzisiaj, kochani, weekend mrocznych, ponurych opowieści rodem z północy. Tak, moi kochani, myślę, że takie właśnie historie idealnie sprawdzą się na te listopadowe, zimne dni. I dzisiaj zabieram Was, słuchajcie, do Norwegii. Hej, hej, moi drodzy, w ten nieco ponury i mroczny dzień witam Was Olga z Wielkiego Buka. Nikolaj leży obok mnie w tej ciasnej, ciemnej przestrzeni. Nikolaj to jeden z bliźniaków, którzy stali się pionkami w dramatycznej grze, w thrillerze z Norwegii właśnie, pióra Ruth Lillegraven, czyli Moja krew od wydawnictwa Wielka Litera. Weszłam, słuchajcie, w ten ponury świat nieco od środka, nie zdając sobie zupełnie sprawy z tego, że podobno Moja krew to jest drugi tom serii, która nazywa się chyba Deep Fjord. Na szczęście sama tego nie zauważyłam, więc myślę, że i Wy również tego nie zauważycie. I jak pewnie już się domyślacie, zabieram Was nad te norweskie fiordy, a przed nami lektura mroczna, posępna, opowieść o tajemnicach, które drążą, które dręczą, by wreszcie wyjść na wierzch w tym najmniej spodziewanym momencie. Na Klarę Loftus czeka nie lada wyzwanie. Po tragicznej śmierci męża szykuje się, by objąć stanowisko ministra sprawiedliwości w norweskim rządzie. Stanowisko, którego podobno nikt poza nią nie chciał, a które ona obejmuje ze świadomością odpowiedzialności, jakie na nim ciąży. Co prawda ta nowa praca niesie ze sobą również te potencjalne zagrożenia, jednak Klara nie chce żadnej pomocy, nie chce też żadnej ochrony. Zdaje sobie sprawę, że taka ochrona naruszyłaby jej prywatność. A ona ma swoje sekrety, ma swoje brudne tajemnice, których nie chce zdradzić. Teraz przeszłość puka do jej drzwi. Ktoś porwał jej dwóch synów, a ona jest zdana tylko na siebie. Kto jak kto, kochani, ale Skandynawowie potrafią pisać o tych rodzinnych sekretach i o tych brudach zakopanych głęboko, które wychodzą wreszcie na wierzch. W ich książkach te tajemnice, te brudy są niczym mgła. One się snują wokół bohaterów, osaczają ich i naznaczają ich jestestwo taką swoistą skazą, która penetruje każdy zakamarek ich życia. Osią powieści Ruth Lillegraven są prywatne sekrety pewnej rodziny, są ich osobiste traumy, a także to, do czego może prowadzić ta niewyjaśniona przeszłość. Na szali zresztą ważą się losy dwóch chłopców, którzy nie do końca zdają sobie tutaj sprawę z tego, w co zostali wplątani. Mieszają się tutaj wątki osobiste, prywatne z wątkami stricte politycznymi. W końcu nasza bohaterka odmówiła przecież ochrony i teraz wszystko jest możliwe. Dosłownie wszystko jest możliwe i nigdy nie wiadomo, czy jakiejś brudnej zagrywki nie dopuścili się chociażby przeciwnicy, wrogowie naszej minister. W mojej krwi jednak moim zdaniem tą niegasnącą gwiazdą pozostaje sama Klara.
To kobieta twarda, nieustępliwa, bardzo silna. Gotowa do tych największych poświęceń w imię swojego bezpieczeństwa, ale przede wszystkim bezpieczeństwa swoich dzieci. Bohaterka Ruth Lillegraven zostaje tutaj skonfrontowana z tym, z czym walczyła, próbowała walczyć na tym politycznym froncie, a co dopadło ją właśnie w tym prywatnym życiu. Mowa tutaj o krzywdzie dzieci, o niepewności ich losu. Wreszcie musi również zmierzyć się z dylematami moralnymi, z którymi nie powinna mierzyć się żadna matka. W tym wszystkim jednak Klara wydaje się być bardzo życiową postacią, bardzo realistycznie napisaną, podejmującą równie realistyczne wybory, adekwatne do wydarzeń, które dzieją się wokół niej. Zresztą, kochani, Moja krew, jak to na thriller skandynawski przystało, operuje na bardzo konkretnych, osadzonych w realiach płaszczyznach. Akcja, chociaż pełna dramatycznych zwrotów, tak naprawdę toczy się bardzo niespiesznym, spokojnym torem. Ruth Lillegraven stopniowo buduje napięcie, wprowadza kolejne postacie, przedstawia ich motywację i rozwija swoją historię. Tworzy zawiłą intrygę pełną tego chłodu, takiej ludzkiej podłości. Cegiełka po cegiełce, element po elemencie układamy pełen obraz naszej sytuacji, naszej intrygi, by przekonać się, że wcale nie tego spodziewaliśmy się na końcu drogi. I powiem Wam tak, to jest bardzo niezobowiązująca lektura z tym jakże charakterystycznym klimatem właśnie rodem z północy. Przeniesie nas na chwilę w te lodowe ostępy Norwegii i oczywiście pozwoli na chwilę książkowego wytchnienia. Razem z wydawnictwem Wielka Litera mam dla Was Moją krew do wygrania, a pytanie konkursowe prościzna, wystarczy, że polecicie mi jeden ze swoich ulubionych kryminałów albo thrillerów. Może być polski, może być zagraniczny, do wyboru, do koloru. Wybór macie jak najbardziej szeroki. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki konkursu natomiast pojawią się w opisie pod tym filmem, jak i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube'a, a taki post pojawia się raz na 10 dni, raz na 2 tygodnie. Ostatnio brakowało mi właśnie takich porządnie napisanych, świetnie skonstruowanych opowieści, mrocznych opowieści rodem z północy właśnie. Moja krew to jest taki bardzo charakterystyczny skandynawski kryminał, właśnie w tym duchu skandynawskim. Mamy tutaj i prywatne, rodzinne zawiłości, mamy elementy polityczne, mamy elementy społeczne. Myślę, że w tym właśnie brylują Skandynawowie. Mam nadzieję, że Moja krew Wam się spodoba. No właśnie, to jest drugi tom tej serii. Ja nawet, tak jak powiedziałam, <laughs> słuchajcie, nie zauważyłam tego, więc myślę, że i Wy tego to również nie zauważycie. O mojej krwi możecie sobie poczytać na blogu Wielkiego Buka. Oczywiście nam się wpasuje również świetnie w wielkobukowe bingo, chociażby w jesienną edycję, a my widzimy się już niebawem. Do zobaczenia! Pa, pa!
A ja myślę, że macie również ochotę pogapić się trochę na nowe książki i posłuchać, co tam się ostatnio działo w ostatnich tygodniach. Zaglądajcie tutaj. Kochani, będzie mi ogromnie miło, jeżeli zostawicie komentarze. Uwielbiam je czytać. Jeżeli zostawicie łapki w górę, również będzie mi przeogromnie miło. Jeśli natomiast jesteście tutaj nowi, to zapraszam Was do subskrypcji tego kanału, a my widzimy się niebawem. Do zobaczenia!